Skoda Kodiaq zaskakuje wyglądem, zachwyca wnętrzem, przykuwa uwagę. Umów się na jazdę próbną. Zapraszamy Ultima, Zgorzelec, ulica Lubańska trzynaście A.
Dlaczego ja przyszedłem dzisiaj? Bo to jest mój patriotyczny obowiązek oddać hołd i cześć bohaterom naszym narodowym, którzy zginęli dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Oddać im hołd po prostu.
Przyszłam, bo jest, mam zaproszenie pokazać panu, bo będą tablice wmontowywać.
Nie trzeba.
Ja nie jestem żadnym wrogiem, nie bójcie się. Proszę, zaproszenie moje.
Nie.
Dlatego przyszedłem, że uważam, że trzeba uhonorować tych, którzy zginęli w katastrofie lotniczej i uważam, że wielu tam ludzi było bardzo zacnych. A osobiście to nawet i powiem szczerze, że Lech Kaczyński to był dobry prezydent.
Dlaczego pani tu przyszła dzisiaj?
Bo dzisiaj jest siódma rocznica y, katastrofy smoleńskiej. I chciałabym po prostu uczcić, że tyle osób zginęło. Jest mi bardzo przykro z tego powodu. A poza tym jestem Polką, tak?
Dlaczego? Dowiedziałam się właśnie, że tutaj ma być uroczystość tych wszystkich z, z wypadku. No i dlatego jestem.
Ja jestem członkiem społecznego komitetu, który tę tablicę w tym pięknym miejscu na ulicy pierwszego powojennego polskiego burmistrza tę tablicę zorganizował. Ja przypomnę, że jeśli chodzi o tablicę, koszt tej tablicy, to nie ma ani złotówki publicznego grosza. I komitet społeczny zdecydował, że ponieważ odsłonięcie tablicy nie było w rocznicę katastrofy smoleńskiej, to zdecydował, że pierwsza rocznica, która będzie obchodzona przy tej tablicy, będziemy współorganizatorami. Tak się też stało i już następne rocznice pozostawiamy komu innemu.
Przyszedłem tutaj, ponieważ uważam, że takie rocznice trzeba jak najbardziej czcić. Uważam, że katastrofa, która wydarzyła się siedem lat temu, była straszną katastrofą i że powinniśmy o niej jak najdłużej pamiętać.
Bo nie wyobrażam sobie, że dzisiaj można tutaj nie przyjść.
Dlaczego?
To jest bardzo ważny dzień dla historii Polski ze względu na tragedię, która wydarzyła się i siedem lat temu, i w czasach, gdy wydarzyła się pierwsza tragedia smoleńska.
Dla zachowania pamięci o tych, co zginęli. Jestem z prawej strony, więc to jest mój obowiązek.
Z tej okazji właśnie, jaka tu dzisiaj wydarzyła się rocznica, siódma rocznica naszego nieszczęśliwego wypadku i temu tutaj się znaleźliśmy.
Telewizji nie bolesławieckiej, tylko dla Bolec.Info.
Dla Bolec.Info. Dlaczego pani tu przyszła? Tak.
No też odwiedzić tutaj ze względu małego uczyć już bo wnuka, tak, przypominać, żeby pamiętał też, co to się kiedyś wydarzyło siedem lat temu.
O, patriotyzmu wnuka, no.
Kilka zdjęć.
Dlaczego ja przyszłam?
Mhm.
No, żeby uczcić rocznicę tej katastrofy.
Żeby uczcić rocznicę, żeby... No, to straszna katastrofa jest.
Wszyscy pamiętamy, przeżywamy.
Tak.
Dzisiaj jest akurat rocznica tej straszliwej katastrofy. Myślimy, myślimy o tych ludziach, którzy zginęli. To była polska elita. Nie wiemy, jakby, gdyby żyli, jakby teraz wyglądało nasze państwo. No i przeżywamy, pamiętamy. Przede wszystkim winni jesteśmy tą pamięć tym, którzy zginęli. Musimy o tym myśleć, pamiętać.
Właśnie nasz prezydent zginął z małżonką.
No i należy, tak, oczywiście, najważniejsze osoby w naszym, w naszym państwie.
Najważniejsze osoby w naszym państwie.
No, chyba nie ma porównywalnej katastrofy, nigdy się nie wydarzyła. To jest no, coś strasznego, dlatego musimy o tym pamiętać. Jesteśmy winni tym, którzy zginęli.